Startujemy?
Startujemy. Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj z Tomaszem.
Witam, witam.
Z Tomaszem jedziemy odwiedzić giełdę samochodową na Rybitwach, tak Tomasz?
Tak, tak.
Powiedz mi, ty pamiętasz którą giełdę jeszcze? Pamiętasz, jak była w Balicach?
W Balicach, no pamiętam, ale to tak nie za bardzo, ale no tak, tak.
Koło lotniska? No, ale jako dzieciaki tam jeździło się, nie? No ja tam pamiętam, że tam były oddzielnie motory, że te Simpsony, pamiętam, motorynki, no auta były oczywiście, była jakaś tam budka z jedzeniem i były też tam zwierzęta sprzedawali, nie?
No. Tak, tak, no zwierzęta.
<laughs>
No. Wszystko było.
Tak, my tam raz kupiliśmy psa nawet. <clears throat> No ale to lata, które to były roczniki, kurde?
2000.
Około 2000, nie?
No, no.
Później giełda przeniosła się na Rybitwy, nie, tak, a tak, do Kryspinowa, no.
Do Kryspinowa. No, pierwsze, no, do Kryspinowa.
Przeniosła się do Kryspinowa i tam nie przyjęła się za bardzo, nie?
Nie przyjęło się w ogóle, bo ile może z pół roku?
Tak. Ja tam na chyba w Kryspinowie nie wiem, czy byłem raz, może nie wiem, czy byłem.
No. No.
No i później giełda przeniosła się na Rybitwy. No i na Rybitwach, powiem Ci, przez te kilka, kilka lat było naprawdę w porządku, nie?
Mhm.
Bo tam i aut było dużo i jeździliśmy, jak handlowaliśmy autami na tą giełdę sprzedawać. Nawet tam odcinek jest na naszym kanale, jak byliśmy Passatem, jakimś jeszcze jednym autem, chyba Trafikiem, sprzedać na giełdzie.
Mhm. Ja też byłem ze znajomym, tam się płaciło, nie wiem, czy 40 zł i my cały dzień tam stali i kurde, no, no.
Tak. No tak do pierwszej, nie? Godziny od 6 rano tak się stało. No i fajny klimat był, fajnie było to poukładane, dużo aut było.
Bo bardzo dużo było.
Tak, bardzo dużo aut było. No a teraz giełdę przenieśli kawałeczek dalej, nie?
Mhm.
Byliśmy raz i już to nie jest to samo.
Nie jest to samo.
Ale chcieliśmy też przejść, pokażę wam, jak teraz ta giełda wygląda. Ile aut jest na giełdzie, bo tam ostatnio jak byliśmy, to było ile, co? 9?
No, no, jak było, no.
Jak było? No także z giełdy malutko.
Malutko, malutko.
Z giełdy chyba została sama nazwa. No i oczywiście idziemy też na giełdę z drugiego powodu, bo są najlepsze steki i żurek na giełdzie u Zbyszka.
Aha. Tak.
I też wam pokażemy, gdzie warto jechać, zjeść sobie coś dobrego.
Który punkt dokładnie?
Który punkt, tak. Także teraz jedziemy się zatankować i mykamy dalej na giełdę. Teraz wjechaliśmy już na autostradę i udajemy się w kierunku giełdy.
Tutaj tak właśnie z Tomkiem rozmawialiśmy, wspominaliśmy te wcześniejsze czasy, jak to wyglądało. No i zmieniło się diametralnie to wszystko, nie? Nawet handel autami.
Tak.
Ja pamiętam, jak przedtem się kupywało te gazety, Autobit był, tak?
Auto, no auto widno.
Autobit i kupywało się gazety i szukało się aut. Płynu brak? Nie, jest płyn.
<laughs>
Myślałem, że płynu brak. Kupywało się gazety i z gazet się patrzyło ogłoszenie. Ja pamiętam, że zawsze te ogłoszenia były tak. Auto garażowane, nie?
Tak.
Kolor, przebieg i...
Albo jeszcze była ta telegazeta, nie?
Telegazeta tak była, no.
O, to też było, kurde.
Na telegazecie się sprawdzało się.
W sumie wszystko się nawet sprawdzało, nie?
<clears throat> Tak.
Wszystko tam były dane jakieś tam.
No ale teraz popatrzcie się, że era i tam numer telefonu był podany, nie? Jeszcze domowy często, ciężko się było dodzwonić.
Tak, no. No, no.
No a teraz era... No i ludzie kupywali, nie? Auta.
Tak.
Jechało się, oglądało i jak jeszcze było zdjęcie, to już w ogóle było coś.
No.
Tego auta, co się chciało kupić. Tylko też nie było wyboru, kurde, nie?
A teraz to porobione 30-40 zdjęć, a tu ryska, a tu może wniotka, a taki kolor, a tego.
Tak. A potem kto patrzył, czy rozbite, jak stan mechaniczny, gdzie sprawdzali tak. No gdzie mogłeś jechać wtedy sprawdzić?
No. Tylko.
Jechałeś po auto, ładnie w miarę wyglądało, brało się znajomego, który cokolwiek miał większe pojęcie od nas, przejechało się i było dobrze było.
No. No.
A teraz tak, możemy sobie wykupić raport, możemy sobie wynająć człowieka, który jedzie i ogląda za nas to auto, robi nam ileś tam zdjęć, robi badanie lakieru, sprawdza i tak dalej.
Tak.
No czasy się pozmieniały teraz. No ciekawy jestem jak dzisiaj na giełdzie będzie, bo tydzień temu mieliśmy się przejechać, natomiast dosyć mocno śnieg padał, nie? I było zimno.
No, było ponad minus 10, nie? No to tak średnio przyjemnie.
Tak. A dzisiaj z jednej strony słońce świeci, tutaj w jakieś chmurki wjeżdżamy, ale miejmy nadzieję, że to przechodzi, a nie idzie dopiero.
Nie, to takie.
Także tutaj giełda ogólnie to dla wielu osób to była taki rytuał, tak? My też w pewnym momencie prawie co niedzielę się jeździło na giełdę, albo szło się na rano do kościoła, po kościele od razu pakowało się na giełdę i to nie z jakimś zamierzonym celem nawet kupić coś, tylko po prostu tak się przejść, przejechać.
Mhm. No, rozrywkę sobie zrobić.
Tak, dużo ludzi do dzisiaj traktuje to jako taką rozrywkę. Wejdzie na giełdę, poobchodzi, poogląda, porozmawia z ludźmi, coś sobie kupi, jakąś muzyczkę, jakiś gadżecik, jakieś...
No, zawsze coś wpadnie w oko.
Tak, zawsze coś wpadnie w oko.
Tutaj właśnie też rozmawiamy z Tomkiem, co dawno można było tak na giełdzie kupić. No tak, ale giełda giełdzie się też nierówna, bo my na przykład jeździliśmy do giełdy do Gliwic i kupowaliśmy jakieś części jak karoseryjne, czyli zderzak.
No to tak. Karoseryjne, tak, tak.
Tam jest tego multum, tak?
Multum, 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 tak.
Nie wiem jak teraz, bo nie byłem bardzo dawno, natomiast no kilka lat temu, no to po to się jechało do Gliwic, żeby kupić sobie głównie części karoseryjne, jakieś felgi, nie felgi, nie? No tam dużo osób miało to, tak?
No. Z Malikiem kiedyś byłem, no to kurde, już wszystko.
Tak, i tam, i dobre tam budka jest też z kiełbaskami. XXL.
No i Kamil ostatnio właśnie pisał, nie?
Niemczyk?
Nie, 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 Giza.
A, Kamil Giza, no. Także tutaj my na giełdę dawno tutaj poza kwestią turystyczną i poza kwestią kulinarną, to jeździliśmy też tak.
Mhm.
Opony można było na giełdzie kupić, tak.
Sezonowo, sezonowo opony, jakieś tam akumulatory, że jakby tam ktoś potrzebował na...
Opony, akumulatory, jakieś woski, nie woski, takie tutaj też były, o, turbiny też tutaj mieli, nie?
No. No, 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 no.
Bo tutaj co tydzień na przykład przyjeżdżali tam z Mielca z turbinami, mieli kilka przekładnie kierownicze, dywaniki, nie dywaniki do samochodów, plandeki na auta.
Przekładnie też kierownicze. No. Na spokojnie było można wziąć, obejrzeć, kupić, nie?
Tak.
A w internecie, no to tak ciężko, no teraz.
No, no dokładnie. Także czasy, jak widzicie, się zmieniają. Wszystkiego giełdy, nie giełdy. Tu będziemy skręcać chyba, nie? Już? Tak.
No. Chyba tu.
Ja to powiem szczerze, nawet teraz nie wiem, gdzie się tutaj parkuje po tej zmianie ostatniej. Gdzie się wchodzi, kurde.
No, wszystko tak.
A ty byłeś tu teraz ostatnio, czy nie?
No byłem, no to tam
Tam z parkingami coś się pozmieniało podobno, nie?
pozmieniało się, no tam dwa takie większe parkingi są.
Nie no, przedtem jak było ta stara giełda, było elegancko.
No.
Teraz no zobaczymy. Weźmiemy, włączymy kamerę, jak będziemy wchodzić na giełdę <clears throat> i przejdziemy z kamerą i zobaczycie, jak teraz wygląda ta giełda.
Plac wyburzony.
Tutaj dojeżdżamy do giełdy, już niedaleko będzie giełda tutaj. Ja powiem szczerze, nie wiem, gdzie się teraz tutaj wjeżdża na tą giełdę. Bo mam nadzieję, że Tomasz pamięta.
No.
Przetrze szybę, żebyśmy wszystko widzieli.
Tak. Już tak na pamięć.
Na pamięć. To jest zawsze tanie paliwo na tej stacji, nie?
No, moja.
A, 7,36.
No, teraz ile płacili?
Dieselek. A nie, to diesel, aha. A tam na Shellu to zawsze jest drogo ceny tak aktualnie.
No, ale przynajmniej w miarę dobre paliwo.
Przy autostradzie. No, tam czyszczą te zbiorniki.
Proszę, tutaj McDonald's zrobili, dawno nie było McDonaldu, nie? Tutaj King Burger czy Burger King też zrobili.
No, ten King coś. No, tak jak mówię, żarcie zawsze będzie, kurde.
A tutaj jest też ta giełda warzywno-owocna, nie?
Mhm.
Czyli tutaj też lokalni producenci żywności,
To tutaj się zapatrują, nie?
tak, znaczy ci, co produkują tak na tamte okolice, Proszowice, Krzeszowice, nie?
No proszę, co tak, te zielonki.
Zielonki, to tam jest obszar taki rolniczy, no to tutaj oni przyjeżdżają, sprzedają. No a lokalne sklepy tutaj się zaopatrują w świeże produkty, tak?
Mhm.
Nie, a nie wiem, czy byłem chociaż raz, kurde, na tej giełdzie warzywnej. Nie miałem może potrzeby.
Ja byłem tam raz z kolegą, no rano, rano w czas.
Byłeś? I co, takie jak jarmark normalnie?
No normalnie tak.
Z auta sprzedają?
Nie, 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 nie.
Czy mają boksy?
Tak nie, sobie porozkładane mają na zewnątrz, nie?
To ci tego, tam są goście od parkingów, nie?
W autach niektórzy, no.
A tutaj jest rybitwy, tak. Tutaj też jak my jeździliśmy dawno na giełdę rano, to stali goście przy drodze, nie? I łapali auta, że chcieli kupić przed giełdą i potem, no takie okazję złapać.
Tak, no. No.
Zanim auto wjedzie na giełdę, to chcieli kupić, tak?
Kolega tak sprzedawał właśnie, no.
No chcieli kupić auto, zanim wjedzie na giełdę, po jakiejś tam tańszej cenie i zawsze coś sobie na tym aucie dorobić. Tutaj to musisz, tutaj musisz w lewo. Tu w lewo.
Ja tu jest zawrotka.
No, a to zawrotkę musisz.
Tak?
No. Gdzieś tu musisz zawrócić się. Czekaj, bo tam idzie auto. O, czekaj. Tu też chyba goście, którzy łapią auta, widzicie?
O, łapią, no, o.
O tym mówiliśmy.
Ale ich nie stać na to auto.
<laughs> Tomuś, tego to nie wiemy, bo jeszcze mogliby nas kupić razem z tym autem.
<laughs>
Czekaj, tu gdzieś jest parking. Trzymaj się prawej strony może, żebyśmy się nie zajechali znowu. Tutaj jest parking jakiś. Tam dalej też. O, tutaj też. Tu może.
Po prawej, później po lewej. Gdzie będzie miejsce, nie?
No, tutaj tak wspominam, że tutaj jest też dla wielu ludzi miejsce utrzymania, tak? Bo tutaj coś sobie zarobią, czymś handlują, czy parkingi, nie parkingi, no to widzicie, tutaj idzie jakiś pan z wycieraczkami. Tutaj się nam korek utworzył.
Widzisz, giełda wejście.
No, tak, teraz tylko czekamy na to, żeby się coś tu
Kierujesz swoją kolej przemieszczenia.
rozblokowało. Było to niezłe, widzę na drodze. No ale dzisiaj pogoda jest w miarę 2 stopnie, no w miarę przyzwoita, bo tak, nie pada, nie wieje, nie leje, więc tutaj dzisiaj możemy coś dla Was nagrać i pokazać, no jak faktycznie wygląda ta giełda, tak?
Ile pokazuje? 2 stopnie elegancko jest. Bez wiatru też.
Czy jeszcze w ogóle ta giełda istnieje w jakimkolwiek stopniu, jeżeli chodzi o handel samochodami. No co Tomuś, jesteśmy na giełdzie. Po ciężkich trudach udało nam się zaparkować, ale już czuć grilla z daleka.
No, zaparkować.
<laughs>
<laughs>
Powiem wam szczerze, że bardzo duży ruch tutaj, żeby część aut wyjeżdżało z parkingu, część mogło wjechać.
Jeszcze chcę, żeby zapamiętać, gdzie my zaparkowali, nie?
Tak, dokładnie. Zobaczymy sobie, tam zaparkowaliśmy.
No, udokumentowane jest.
Tak, i teraz wejdziemy sobie na giełdę i zobaczymy, jak teraz to wszystko wygląda. No podłoże jest kiepskie do chodzenia. Tomuś na szczęście ma ciemne buty, ja mam jasne jak...
No, ale tam.
A, tu już będą kamyczki, to zobaczymy.
Nie będziemy po błocie chodzić.
Dokładnie.
Nie za dużo.
No i co, może najpierw przejdziemy się naokoło, nie? O, tutaj jest strefa aut ogólnie, powiedziawszy, do sprzedaży.
O.
Możemy przejść tutaj przez tą strefę i wam pokażemy, ile aut jest. Tutaj mam jakiegoś Opla. Czyli tak, czyli tutaj mamy ogólnie bardzo...
Każda marka. No, nawet Infiniti. Ile takie Infiniti?
O, Infiniti mamy do sprzedaży.
120 tysięcy przebieg.
Także to, co kiedyś było z tym autami, a to, co teraz jest, to jest może procent tych aut, bo kiedyś to było, tak, kiedyś to było potężne to wszystko z tymi samochodami.
No, 1%, procent 2.
Tutaj widzicie, mamy tak naprawdę dwa rzędy aut, które można gdzieś tutaj kupić, tak? No tutaj, no nigdy nie było takiej sytuacji, żeby tutaj była taka mały plac na te auta.
Różne cenowo, no nie? Punkt.
O, widzicie, jak wyglądał dawno handel autem na giełdzie? Tak ten parking wygląda. Dokładnie tak ten parking, że nie widać było końca tych aut. A w tym momencie tutaj mamy, tamten rząd przeszliśmy, teraz przejdziemy ten drugi rząd. No i tyle w zasadzie jest aut do kupienia.
<laughs>
Może przejdziemy tamtędy, to już pokażemy, co tam innego jest.
A jest wyjście?
Nie, ale tędy przejdziemy sobie, to już pokażemy, co jeszcze można innego na giełdzie kupić. O, cukierki.
Kawy, cukierki, ciasteczka, przekąski.
Tak, kawy, cukierki. Tutaj majtki, skarpetki, dżinsy,
<laughs> Czyli odzież.
odzież. Także
Płyn do spryskiwacza, jakby komuś brakło.
tak, płyn do spryskiwaczy, okazje same. O, skarpetki świąteczne.
<laughs>
Petardy? Nie, co to są? Nie, to są jakieś też energetyki.
Jakieś, nie wiem, co to jest. No.
No.
Nie powerbank.
Czapki, nie powerbank.
Powerbank, ale dla umysłu.
O, tutaj skup, sprzedaż aut. Także aut jest bardzo niewiele na giełdzie.
Więcej jest jakichś gadżetów, o tam narzędzia, proszę.
Tak, o, widzicie, tutaj mamy narzędzia różne.
Elektronarzędzia.
Zrobimy kółeczko i potem pójdziemy do Zbyszka na grilla.
Tak. My się jego nie możemy doczekać, a on nas.
Tak. No, tu imprezka.
No.
Oscypki.
Elektryk? Nie, myślę, że elektryk.
No, a popatrz, jaki tu jest ludzik.
No. <laughs> Katalizatory, w sensie skup katalizatorów.
No.
Gaśnice, legalizacja gaśnic.
Gaśnice. Tutaj mamy pokrowce na auta, tak? Na siedzenia.
Tak.
To w którą stronę idziemy? Tędy i tam wrócimy? Czy tędy może?
Czy w lewo? Nie, tam to w prawo, bo tam nie ma gdzie.
Chodźmy w prawo i tamtędy wrócimy, tam jest chyba jedzenie.
Tam będziemy wracać.
Tak.
Osypka, jakbyś chciał, to
O, papier toaletowy, meble, prawie jak Kalwaria.
wersalkę. <laughs> O.
Kuchnie. No.
W granicach gdzieś kurwa.
Jeszcze jeden gość miał z nami jechać, ale przepadł.
Tak, byliśmy pod jego bramą, bo wczoraj my się wieczór umawiali, że z nami jedzie, ale niestety go nie było.
No.
Stoły, O, tutaj możemy sobie narty kupić nawet na giełdzie.
No. Kijki, kaski.
Kaski. Są używane rzeczy. Tutaj jakieś kombinezony. Tutaj jest też dużo właśnie, to jest ta strefa teraz giełdy, która można kupić sobie jakieś takie powystawowe zagranicznych, co tych, jak to się nie przewraca, tylko czyszczenia domów.
No.
Widzicie, to wszystko jest takie, nie wiem, czy dobrze nazywam, flitark. To jakieś takie zabytki.
No.
Zabytki, nie zabytki, tylko jak się nazywa? Stare takie rzeczy. Teraz brakuje mi słów. No, budę nawet dla psa można kupić plastikową.
<laughs> Grill porządny.
Grille, zabawki używane dla dzieci.
Popatrz tutaj na kieruj, co tu się dzieje.
No.
I ludzie biorą, wybierają, kupują, bo niektóre to są cenne rzeczy, a
Tak, nieraz wiadomo w takich rzeczach, tak, w takich rzeczach można znaleźć coś cennego.
nie trzeba się znaleźć.
Tak.
Nawet można kupić zalaną klawiaturę do komputera, wszystko.
Kokarda, deski.
Zobacz, jakie obrazy tu są.
No.
Powody.
A teraz masz malutkie oponki, jak fajnie się.
Ale ludzi nawet jest.
Tak, ludzi jest, towaru jest, aut jest mało. No ale się nazywa giełda samochodowa, to widzicie, więcej jest takich rzeczy używanych, zabytkowych, nie zabytkowe, jak to się nazywa te rzeczy? Nie zabytkowe, tylko nie klasyki, tylko, no nie wiem, czy zawsze mówi te, o, dla kota drapak używany można kupić, butelki.
No kurde. Nie, jak nie zabytkowe, to czekaj, muszę sobie przypomnieć.
Teraz też przypomniałem, patrzcie, jaką tu halę całą z tymi rzeczami.
Nie ma tej hali.
Co?
Tej hali chyba nie było.
No.
To dużo rzeczy nie było, a widzę, że się
No, ubrania,
rozrasta się ta giełda.
zabawki, ale nie w stronę motoryzacji, tylko w stronę
No nie, nie, nie. To już słowo giełda to już jest.
takie po prostu, które zostało. No.
No, tylko giełda.
Narzędzia, buty,
No.
tutaj jakieś obrusy, prześcieradła, pościele.
No, także.
Tutaj mamy używane ubrania takie robocze. No tutaj akurat to jest fajne, bo tutaj na giełdzie te ubrania robocze wysokiej jakości można kupić.
No, w Niemczech też woli, nie?
Takie specjalistyczne, tak.
To są bardzo dobre. Kularyski.
Kularyski, o.
<laughs>
Buciki skórzane.
O, tutaj jest trochę...
Nawet można fajne dziewczyny spotkać.
<laughs> No, będzie jak twoja żona to będzie oglądać, to już zakaz giełdy będzie.
No właśnie. To wytniesz to.
To wytnę, tak. Ale Szymona tak długo nie będzie oglądało, ją znudzą pierwsze 2 minuty tego filmu.
A, to w sumie tak.
Albo okaże się, czy jest... Czy do końca ogląda. Tutaj mamy też na giełdzie, czasami możemy kupić takie rzeczy używane.
No. Do tokarek, do wiertła, stare, dobre.
Do tokarek, do... Tak, o, bieliznę.
No, żonie, może coś kupię.
O, chcesz sobie coś kupić?
<laughs> A to może później.
Możemy się zatrzymać. <laughs> Możemy się zatrzymać. Tatuaż sobie możemy zrobić.
No.
Także tak to wygląda.
Tak to wygląda, nie?
Płatki do butów.
No. Ukrainki.
Tak. Na buty.
No, dobra.
Cichobiegi firmy Szelest, tak?
<laughs> No, to są dobre te kołsy.
Tak, termiczne, polary, myśliwe.
Precle, o, krakowskie precle, bardzo dobre.
Gdzie są?
Tam, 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 o.
O, tak, tutaj pani precelki. Tutaj profesjonalna antykorozja, Noxudol, firma jakaś. To tędy przejdziemy, czy tędy?
No to chodźmy tu. Albo że tu jeszcze tak więcej?
No, tutaj, bo tu są... Tutaj się dobrze chodzi, bo to działa błota.
No. No, to jest beton.
Są płyty betonowe. O, używane narzędzia elektryczne, elektronarzędzia nowe.
Używane, nowe. Nagrzewnica, o.
<clears throat> No, o, odpust,
Dobra, taka nagrzewnica musi być. A to jest... <laughs>
kołpaki, pokrowce, wycieraczki, majtki, bokserki, o, bielizna. <clears throat> To musi tak, że tutaj zamiast do galerii z żoną to można jechać na giełdę i chyba zadowolony.
No i tak, każdy coś znajdzie dla siebie, na pewno.
Dokładnie. Zabawki dla dzieci, o. To co, powoli się kierujemy do Zbyszka na grilla, nie?
No.
Zamówimy sobie jakiś dobry żureczek i dobry stek w bułce.
Dobry start i
No, turbosprężarki, tak jak wspominaliśmy wcześniej.
no.
Tutaj płyny, proszki, chemia, słodycze.
Niemiecka to bardzo dobra.
<clears throat> No. <clears throat> Gdzie jest u Zbyszka? Tam jest u Zbyszka.
Tu jest różaka.
<clears throat> Nie, to my do Zbyszka.
A, to nie będziemy robić konkurencji.
Nie, nie, zawsze do Zbyszka. U Zbyszka najlepsze jedzenie na giełdzie, pamiętajcie. Musimy przejść jakoś do Zbycha. Zbyszek jest tam od nas z Wołowic, ma naprawdę na grillu mega dobre jedzenie.
I mega porcje, nie?
I mega porcje, tak. Tędy może przejdziemy boczkiem. O, agregaty.
Popatrzcie się, u Zbyszka zawsze widać, że jest dobre jedzenie, bo zawsze mega kolejka. O, rękawiczki mogę wziąć do warsztatu, bo a to jak podejdziemy od Zbyszka, nie?
No to dobra, no.
To sobie weźmiemy rękawiczki, kupimy.
No, fajne.
Bo widziałem, że się skończyły. I popatrzcie się, co się dzieje u Zbyszka na grillu. Zawsze full, zawsze trzeba czekać na jedzenie, ale warto czekać.
No. I na miejsce, żeby się
Tak, no to co, wchodzimy, zamówimy sobie, jak zamówimy, to będziemy coś nagramy, pokażemy co zjedliśmy.
dalej kontynuować.
Tutaj pokażemy wam, po co tak naprawdę tą giełdę się jeździ. Idealne steki w bułce, najlepsze u Zbyszka i żureczek. No, mistrzostwo świata, nie Tomuś?
Kurde, palce lizać.
Powiem ci, najlepsze restauracje umywają się w tym smaku.
No.
Także jeżeli tylko będziecie na giełdzie w Krakowie, od razu do Zbyszka, zjej sobie. Tam do wyboru są w bułce, nie w bułce, na talerzyku, miks jakiś, jakieś saszyki.
Tak, żurek też mega.
Żurek mega, tak. Także jak najbardziej polecamy. My teraz sobie spokojnie skonsumujemy. Przejdziemy kawałek jeszcze giełdy i wracamy do auta. Widzicie? Zawsze zostaje tyle po jedzeniu. I teraz jaki mamy jeszcze dylemat? Czy brać drugą porcję?
Tak.
<laughs>
Albo żurek, albo steak.
Tak, bo tutaj naprawdę za mało miejsc polecamy, ale naprawdę tutaj jedzenie mistrzostwo świata.
Jest mega.
Dobra, my może pójdziemy to rozchodzić, tak? Przejdziemy jeszcze kawałek po giełdzie i zobaczymy, czy się skusimy jeszcze raz, czy żony nas nie wyrzucą z domów, bo obiad <laughs> gotują, a nie będzie kto miał go zjeść.
No właśnie. Zjeść. Albo chociaż sam żurek.
Albo czasem żurek. Dobra, to my sprzątamy tu po sobie. Widzicie, zostało niewiele. I idziemy się jeszcze kawałek przejść. I tak, pojedliśmy, kupiliśmy sobie rękawiczki, Tomuś wziął też fajne rękawiczki do pracy.
Tabliczki.
O, ktoś dzwoni.
A.
Może ten nasz Niemczycki. Nie. To zaraz mu oddzwonię. To nie Kamil. Tak, my się kierujemy do wyjścia. No, buty robocze.
Są fajne robocze.
No, tutaj jeszcze o, elektroniczne rzeczy. Jakieś stojaki. O, może kupimy jakiś stojak do auta, do tego, żeby trzymać telefon.
Ładowarka.
Zaraz zobaczymy.
Dotarliśmy do samochodu. Co, Tomek, sobie kupiłeś?
No, standardowo trytytki by się mogą przydać i rękawiczki akurat.
Ja sobie też kupiłem rękawiczki. Pojedliśmy u Zbyszka.
No.
Pokazaliśmy wam, jak wygląda giełda. No myślę, że można tutaj przyjechać i każdy coś sobie dla siebie znajdzie. Tylko jak jest pogoda, jak jest sucho, bo niestety, ale jeżeli jest tak teraz wilgotno, to trochę można się pobrudzić i troszkę zmarznąć, ale jak widzicie, bardzo dużo ludzi jest na giełdzie, bardzo dużo różności. Myślę, że to już nie giełda samochodowa, ale taki bazar taki duży.
Ogólna giełda, no taki bazar, no.
W tym odcinku to już wszystko. Dzięki, pozdrawiamy.